Na pewno kojarzycie filmy typu Zmieniam czas na ekranie na czas na czytanie. Więc dzisiaj robimy to samo, tylko zamiast czytania będzie pisanie. U mnie średni dzienny czas korzystania z urządzenia to cztery. No, więc zaczęło się też pisanie, więc zupełnie inaczej odczuwam pracowanie nad tym projektem. Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i zapraszam Was do odcinka, którego w sumie dawno nie było, czyli do pewnego pisarskiego wyzwania. Zrobiłam już kilka pisarskich wyzwań, możecie je znaleźć na kanale w postaci vlogów pisarskich. Natomiast dzisiaj chciałam spróbować coś z takiego podwórka booktube'owego. Na pewno kojarzycie filmy typu Zmieniam czas na ekranie na czas na czytanie. Więc dzisiaj robimy to samo, tylko zamiast czytania będzie pisanie. Potrzebujemy zatem telefonu. Jeżeli Wy chcecie to wyzwanie zrobić, to także wchodzicie sobie w ustawienia i tam macie cyfrowy dobrostan i ja sobie też tu wchodzę i pokazuje nam się raport tygodniowy i pokazuje nam się, ile czasu spędzaliśmy na telefonie. Więc u mnie średni dzienny czas korzystania z urządzenia to cztery godziny i dwie minuty, więc właśnie tyle czasu będę musiała dzisiaj poświęcić na pisanie. Natomiast tak z ciekawości osiem godzin czterdzieści Instagram, trzy godziny siedemnaście Facebook, internet godzina dziewięć. Najczęściej używane aplikacje Instagram, druga Matchmasters i Facebook. <laughs> W sumie ciekawie na to spojrzeć, już na Matchmastera mam y, limit czasowy, więc chyba na Instagram też muszę dać. To by było dobre dla mnie. Y, więc wstępnie taki jest wynik. Chyba nie jest źle, <laughs> natomiast ja wiem, że korzystam dużo z telefonu, też często służy mi on podczas jazdy do pracy czy z pracy, bo sprawdzam sobie nawigację, czy są korki, czy nie, a dużo mamy remontów ostatnio, więc zazwyczaj ta nawigacja gdzieś tam chodzi w tle. Również korzystam z telefonu, żeby posłuchać sobie książek, więc wydaje mi się, że to też tam się nalicza w tych godzinach. Więc tak czy tak wydaje mi się, że nie jest źle. Dzisiaj tak prezentuje się mój dzień. Będziemy sobie pisać właśnie przez cztery godziny i dwie minuty. I co będziemy pisać? A właściwie co będziemy poprawiać? Bo będę poprawiała horror Young Adult, na pewno go kojarzycie już podczas letniego pisania, na przykład tutaj o tym mówiłam.
Zajmowałam się tym horrorem. To był projekt, który zupełnie powstał bez planu. W trakcie jego tworzenia pisałam już inną książkę, więc pisałam dwie książki jednocześnie. Tak pochłonął mnie ten pomysł, że nie mogłam czekać i musiałam się zabrać również za niego. Więc to jest naprawdę ważny dla mnie projekt i wracam do niego. Już w ostatnim vlogu też Wam pokazywałam, jak mi idzie z nim. Natomiast w tym vlogu kontynuuję tę przygodę, kontynuuję poprawianie tych, tych rozdziałów, ale z drugiej strony czeka mnie też dużo pisania, ponieważ końcówka tej książki jest niedopracowana. To był eufemizm. Jest w ogóle nie napisana. <laughs> Więc y, nie tylko będę poprawiać, obstawiam, że też y, trochę popiszemy, trochę dopiszemy do rozdziałów, które już są, ale jeszcze nie są tak dobrze dopracowane, więc dużo roboty przed nami. Ja już się nie mogę doczekać, zacieram rączki, no i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Zapraszam do mojego czterogodzinnego pisania. Dzień dobry z samego rana, jest już w sumie dziewiąta. Na moim liczniku prawie godzina. Prawie godzina zrobiona i wydaje mi się, że już nie pamiętam, od którego rozdziału zaczynałam. <laughs> Brawo ja. Tak, ja Oliwię czytałam, czyli cztery rozdziały dzisiaj. Cztery rozdziały poprawione razem z takimi krótkimi streszczeniami, żebym mogła sobie to na tej takiej tablicy korkowej, którą Wam pokazywałam w Scrivenerze, rozpisać, żebym wiedziała, jak to wygląda, żebym miała streszczenie każdego rozdziału i potem napisała streszczenie ogólne, które potem wyślę do wydawcy. Więc wstępnie idę sobie zrobić śniadanie. Taki jest mój plan. Mam trzy rozdziały do końca tej drugiej części, więc naprawdę super to poszło i fajnie, że od rana już sobie tutaj siadłam nad tym. Ja nie wiem, ile jakby zrobię, bo jeszcze trzy godziny przede mną, więc naprawdę chyba podskoczę dzisiaj z tą książką. Bardzo fajne wyzwanie. Co prawda pewnie będę miała potem już dość, <laughs> ale na razie, na razie się to sprawdza. Więc plan jest taki, Wstępnie, tak jak mówię, właśnie skończę tą drugą część i wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie, jak napiszę takie krótkie streszczenie do tej pierwszej i drugiej części, jeszcze przed tą trzecią częścią, bo tak jak mówiłam na poprzednich filmach, ta trzecia część książki jest problematyczna, ponieważ tam mam najwięcej scen, które są niedopisane, gdzie mam dużo luk, gdzie mam dużo rozdziałów, które w ogóle są nie, nieruszone, więc muszę mieć ogólnie dobrze napisane te dwie pierwsze części, żeby nie zagubić się w tej trzeciej. I jeszcze być może przejdę dzisiaj do pierwszej części, żeby przeczytać sobie początkowe rozdziały, ponieważ ostatnio wpadł mi do głowy pomysł, który fajnie mi wszystko wyklarował i muszę je przeczytać, przynajmniej te początkowe rozdziały, żeby wiedzieć na pewno, że tam ta koncepcja dobrze wybrzmi, więc taki jest wstępnie plan. No, na pewno zaczniemy trzecią część i, i mega się tym jaram. Zobaczymy, jak to, jak to pójdzie. Wstępnie tyle. Wstępnie tak bardzo się cieszę, że, że mogę sobie tutaj popisać. Że całą sobotę będę miała taką pisarską. A teraz kończę kawę, bo jeszcze trochę tu mam i idę robić śniadanko. Jak widać, został mi jeden rozdział w tej drugiej części, e, czyli ciszy przed burzą. No i naprawdę zaczyna się dużo dziać, więc fajnie mi się to pisze. Jeśli chodzi o czas, no to przede mną jeszcze dwie godziny i trzydzieści siedem minut. Ale na tę chwilę muszę przerwać. Jedziemy w poszukiwaniu obrączek. <laughs> Zerkniemy co i jak. Pewnie też skoczymy na zakupy, więc pewnie pokażę Wam urywki z tego. Natomiast potem wracam do pisania z powrotem. No i na razie, na razie jest dobrze. Na razie nie jestem przemęczona, na razie nie mam żadnych problemów. Na razie jakoś to idzie, powiem szczerze, i nawet nie patrzę na tę godzinę, tylko klikam jak zaczynam i po prostu myślę sobie, niech idzie. Natomiast tak czy tak zrobiłam już o wiele więcej niż zazwyczaj, ponieważ najczęściej poprawiałam jakieś dwa, trzy rozdziały na dzień, a tutaj no jednak już trochę ich poszło. No i jak dokładnie teraz policzyłam, to sześć. Z Ralphem, którego poprawię potem, będzie siedem i wiem, że ten rozdział jest dopisany do końca, więc tylko po prostu poprawić go. No i potem idziemy do trzeciej części. Wcześniej jeszcze oczywiście streszczenie muszę napisać tych dwóch części, ale jaram się i na razie jest fajnie.
Jest już trzynasta trzydzieści, ja wróciłam, zaraz odpalam komputer, odpalam tablet i minutnik na nim. No i nie ma co zwlekać, siadam do, do pisania, do poprawiania, bo boję się, że się nie wyrobię. Skończyłam całą drugą część, biorę się teraz za streszczenia pierwszego aktu i drugiego aktu przed pójściem do trzeciego, tak jak mówiłam. Zgrałam sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć rozdziałów do trzeciej części. <laughs> Dlaczego rozdziałów? Bo przy czterech z nich są czerwone iksy, a to znaczy, że tam muszę coś dopisać, więc zaczynamy już pisanie, a nie poprawianie. Jedynie jeden rozdział mam z takimi książkami. W ten sposób sobie właśnie zaznaczam, że muszę coś poprawić, dopisać, ale to są malutkie zmiany, a nie takie ogromne. No tak jak mówiłam, ta trzecia część będzie trudniejsza na pewno. Nie będę Wam już pokazywała tego, co mam w Scrivenerze, bo pojawią się tutaj spoilery, bo wchodzi tutaj perspektywa jednej postaci, która no, wiele zdradza, więc nie chcę Wam niepotrzebnie spoilerować, jeżeli kiedykolwiek chcielibyście przeczytać tę książkę, czy ona zostanie wydana, czy nie. Więc będę Wam po prostu mówić, które narracje ogarnęłam, a które jeszcze będą potrzebowały trochę pracy. Na razie, tak jak mówię, streszczenie, a to jest trudne. Bardzo trudne. Może sobie jeszcze herbatę wcześniej zrobię. Idę po herbatę. O, stopuję, tak, i idę po herbatę. Mam wrażenie, że ten czas w ogóle nie ubywa. Nawet nie jestem w połowie. Jak widzicie, trochę podskoczyłam. Piszę już jeden rozdział z trzeciego aktu, z trzeciej części. Mam w planach teraz jeszcze zająć się tym jakieś siedemnaście minut i zrobić sobie trochę przerwy, bo już padam i zostanie nam po prostu jeszcze potem godzina. Aleluja, idę się położyć, ale trochę się wkręciłam, więc jak widać przekroczyłam godzinę, ale jak pięknie wygląda ten paseczek żółty. Tyle już zrobione, a tyle jeszcze przede mną, już niewiele. Ale powiem Wam szczerze, że padam i yy, dobrze, że miałam tą przerwę pomiędzy yy, porannym pisaniem a popołudniowym, natomiast teraz sobie tak mocno dowaliłam. Yy, no, więc zaczęło się też pisanie, więc zupełnie inaczej odczuwam pracowanie nad tym projektem.
Dużo zrobiłam dzisiaj, bardzo. Poprawiłam całą drugą część, napisałam streszczenie pierwszej i drugiej części. No i w tym momencie napisałam jeden rozdział z trzeciej części, no i teraz zajmuję się drugim rozdziałem. Być może uda mi się go dzisiaj skończyć i jeszcze poprawię trzeci rozdział, gdzie mam już prawie wszystko napisane, więc tyle tylko by mi zostało. O, ja Cię kręcę. Koniec. Jest siedemnasta trzydzieści jeden i pomimo tego, że cztery godziny to nie jakoś, wiecie, dużo, to połowa dniówki właściwie, to jestem wymęczona. Mam wrażenie, że pisałam cały dzień i nie robiłam nic poza tym. E, skończyłam dwa rozdziały z tej trzeciej części. W tym momencie zajmuję się rozdziałem z perspektywy Oliwii, którego w ogóle nie miałam napisanego. I powiem szczerze, że prawie jestem na finiszu, więc pewnie uda mi się go skończyć jutro. Dziwnie mi wrócić do takiego pisania, biorąc pod uwagę, że wcześniej tylko poprawiałam, ale jestem naprawdę mega zadowolona. Jeszcze prześpię się z myślą, co sądzę o tym wyzwaniu i odezwę się do Was jutro. I jeszcze dam Wam znać, że w całym pliku mam aż tyle słów, czyli pięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt osiem, ale chyba, chyba nie sprawdzałam na początku tego wyzwania. No wiecie, ja poprawiam, więc to nie jest tak bardzo istotne, jakbym pisała i musiała Wam podsumować pod koniec wyzwania, ile konkretnie słów napisałam. Tak czy tak dużo wyszło. Jak sobie tak obliczałam, no to zrobiłam, poprawiłam czy napisałam, no bardziej poprawiłam, e, około dziewięciu dziesięciu rozdziałów, więc naprawdę jest mega.
Okej, czas na podsumowanie. Z jednej strony pamiętam, jak zaczynałam to wyzwanie i mówiłam właśnie, że te cztery godziny to praktycznie nic. A pod koniec już pewnie zauważyliście u mnie to zmęczenie, to, że nagle zaczęłam sobie uświadamiać, że te cztery godziny to naprawdę dużo w ciągu dnia. I wychodzę z taką myślą, że chciałabym na pewno tutaj jeszcze popracować nad tym moim czasem spędzonym na ekranie. Być może uda mi się go zmniejszyć przynajmniej do, nie wiem, trzech godzin, może trzy i pół, <laughs> żeby troszeczkę zejść, więc będzie to takim moim celem na ten rok, żeby jak najbardziej ograniczyć korzystanie z tego telefonu. Z wiadomych względów jakby nie zrezygnuję z Instagrama, z TikToka, bo to są miejsca, gdzie tworzę swoją markę osobistą.
Z drugiej jednak strony też muszę wziąć pod uwagę to, że często to jest moja forma odpoczynku, a w tym roku też chcę o to zadbać, więc muszę znaleźć taki złoty środek, wyważyć to i to i mieć po prostu, wiecie, takie zdrowe podejście do wszystkiego. Z samego wyzwania jestem zadowolona, zrobiłam bardzo, bardzo dużo. E, jeszcze wczoraj sobie e, dopisałam jeden rozdział, więc e, mam już kolejny rozdział skończony z tej trzeciej części i skopiowałam sobie wszystkie te praktycznie nieskończone rozdziały do Scrivenera, dzięki czemu już widzę tak wizualnie, ile mam jeszcze do zrobienia, ile jeszcze do napisania. Podsumowałam sobie też wszystkie te rozdziały, więc w notatkach w Scrivenerze, jeżeli chcecie dowiedzieć się o Scrivenerze trochę więcej, no to znajdziecie film tutaj. No i w tych notatkach y, zamieściłam takie krótkie streszczenia tych y, tekstów. Jeszcze oczywiście do tych takich głównych streszczeń, które wyświetlają mi się na tablicy korkowej, nie dotarłam. Na razie tak wstępnie, e, roboczo sobie rozpisałam, co powinno się wydarzyć w każdym, w każdym rozdziale, więc powiem szczerze, że wczoraj spłynęło na mnie takie szczęście i spokój. Spłynął na mnie spokój przede wszystkim, że czuję ulgę i już tak bardzo nie boję się końcówki tej książki, bo wiem mniej więcej, jak do tego końca dotrzeć. Więc to wyzwanie bardzo fajnie mi ułatwiło tę pracę i bardzo się cieszę, że mogłam je tutaj zrealizować. Jeżeli są jeszcze jakieś wyzwania, które chcielibyście zobaczyć na tym kanale, no to koniecznie dajcie znać. Ja już dzisiaj się żegnam z Wami, no i widzimy się w przyszłym tygodniu w czwartek. Cześć!